Witajcie, dzieciaki! To my, psiaki z Psiego Patrolu. Dzisiaj jestem z wami ja, Chase. Te łapy strzegą prawa. Jest tutaj także Skye. Oto pies, który lata. Siu! I jest też Marshall. Odpalamy! Ha! Dzisiaj we trójkę będziemy robić trening Psiego Patrolu. Pokażemy Wam, w jaki sposób ćwiczymy naszą sprawność, a także powiemy Wam, jak te czynności, które wykonujemy, nazywają się po angielsku. To co? Każdy z piesków pokaże po kolei ćwiczenia, a na końcu przejdziemy specjalny tor przeszkód przygotowany dla nas przez Raydera. Ho! Świetnie, Chase. To co, będziesz pierwszy w pokazywaniu ćwiczeń? Tak, najpierw ja. Hmm, spójrzcie na mnie. Ja skaczę. Hop, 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 hop. I'm jumping. Jump, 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 jump. To jest skakanie. Jumping. Jump, jump, jump. Hurra! Teraz będę się turlał. Rolling. To jest turlanie się, czyli rolling. O, przepraszam cię, Skye. Wow, turlanie się. Rolling. Teraz będę szybko biegał. I'm running. Biegam. Świetnie, to jest bieganie. Running. Bieganie. Running. O, już się z, trochę zmachałem. Brak mi oddechu. I'm out of breath. Straciłem oddech. Trochę brak mi oddechu. I'm out of breath. Może teraz ty, Skye, zaprezentujesz jakieś ćwiczenia? Pewnie. Moje ulubione ćwiczenie to oczywiście hop hop boogie. Hop hop boogie. Hop hop boogie. I'm dancing. Tańczę. I'm dancing. Juhu. Tańczę. I'm dancing. Teraz zrobię to, co ty, Chase, czyli poskaczę. Hop. Skaczę. I'm jumping. Skaczę. <laughs> I'm jumping. Teraz zrobię przysiady. I'm doing squats. Oh. Down, up. Down and up. I'm doing squats. Robię przysiady. Down and up. Down and up. Woof, woof. Down and up. Robię przysiady. I'm doing squats. A teraz będę się obracać. I'm going round and round. Obracam się. Robię obroty. I'm going round and round.
Straciłam oddech. I'm out of breath. To teraz troszkę pospaceruję, żeby wyrównać oddech. I'm walking. Spaceruję. I'm walking. Spaceruję. A może I'm flying? Latam. <laughs> A na razie spaceruję. I'm walking. Shh, i I'm flying. Świetnie, Skye. Może teraz Marshall zaprezentuje jakieś ćwiczenia? Pewnie. Wow. Marshall jak zwykle musi o coś zahaczyć. <laughs> To co, odpalamy? Najpierw będę się wspinał. I'm climbing. I schodzę. I'm going down. Znów I'm climbing. Wspinam się. I'm going down. I'm climbing. Wspinam się. I'm going down. Także potrafię skakać, tak jak Chase i Skye. I'm jumping. Skaczę. Hop, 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 hop. Jumping. I'm jumping. Skaczę. Hop, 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 hop. A teraz skradam się. I'm sneaking. Kuku. <laughs> I'm sneaking. Skradam się. Peekaboo. Skradam się. I'm sneaking. Kuku. <laughs> Peekaboo. Teraz będę uprawiał jogging. To jest taki bieg yy, sportowy. I'm jogging. Biegam. Uprawiam jogging. I'm jogging. Juhu. I'm jogging. Uprawiam bieg sportowy. A teraz pora na fikołki. I'm doing flips. Robię fikołki. Juhu. Robię fikołki. I'm doing flips. Juhu. Robię fikołki. I'm doing flips. Juhu. Świetnie, Marshall. Super sprawa. To co, teraz przejdziemy tor przeszkód przygotowany przez Raydera? Polega on na tym, że trzeba wbiec na górę, przecisnąć się przez to koło, a następnie przeskoczyć. O, ten tor nie jest taki wcale łatwy. Przeskoczyć tutaj, na miejsce mety. Kto próbuje pierwszy? Może ja spróbuję. Dawaj, Marshall, dawaj. Ach, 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 ach. Czy mi się uda tu przecisnąć? Chyba nie jest takie łatwe. O, głowa.
Wow, udało się. Uf, uf, uf. Przeciskałem się. I was squeezing. I teraz pora dostać się na metę. Hop. I jumped over a hole. Przeskoczyłem nad dziurą. I was jumping. Skakałem. I jumped. Przeskoczyłem. Hop, hop, jumping. Teraz pora na ciebie, Chase. Okej, te łapy strzegą prawa. Moja kolej. I ruszamy. Uf, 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 uf. Przycisnę się tutaj. Najpierw głowa. I'm squeezing myself. Oha. Przeskoczyłem, udało się. Przycisnąłem się. Teraz pora na skok. I hop! Udało się. I jumped over a hole. Przeskoczyłem nad dziurą. I jumped. Skoczyłem. I was jumping. Skakałem. Juhu! Skakanie i aktywność jest fajna. Teraz pora na ciebie, Skye. Okej. Oto pies, który lata. Też dam radę. Najpierw biegnę na górę. Uf, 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 uf. O, pora się przycisnąć tutaj. O. Hurra! Udało się! O! Koło wprawdzie nie wytrzymało, ale ja dałam radę. Zadanie wykonane. I pora na skok. I hop! Świetnie! To co, psiaki? Może teraz jeszcze trochę poćwiczymy. Macie w zanadrzu jeszcze jakieś fajne sztuczki? Takie jak na przykład doing flips. Juhu! To moja ulubiona sztuczka. Ja najbardziej lubię tańczyć. Dancing. Hop, hop, boogie. Hop, hop, boogie. Tańczenie. Dancing. Ja najbardziej lubię biegać. Running. Juhu! I'm running. Biegam. Dzisiaj poznaliśmy takie słowa jak sneaking, skradanie się, running, bieganie, jumping, skakanie, climbing, wspinanie się. Było też dancing, tańczenie, walking, chodzenie, doing flips, flip-flops, robienie, y, mm, robienie obrotów, nie obrotów, tylko fikołków. <laughs> Pomyliło mi się. Mieliśmy też um, robienie przysiadów, doing squats. E, było też obracanie się, going round and round and round and round. I poznaliśmy też, jak to jest, gdy nie możemy złapać oddechu. I'm out of breath. To był dobry dzień. Dużo się dzisiaj nauczyliśmy. Trzymajcie się, dzieciaki. Uf, uf, odpalamy. Oto pies, który lata. Juhu!
Te łapy strzegą prawa. Dzięki, Rajder, za fajny tor przeszkód. Było ekstra. Hał, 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 hał. Do następnego razu. I pamiętajcie, jeśli chcecie poćwiczyć, to wezwijcie Psi Patrol. Hał!